Zrobimy sobie jedno ćwiczenie z latarką. Twój szept. Witaj. Witaj. Bardzo się cieszę, że udało nam się dzisiaj spotkać. Tak. Jak się dzisiaj czujesz? To dobrze. Chciałbym, abyśmy zrobili jedno ćwiczenie. To będzie krótkie spotkanie, ale mam nadzieję, że owocne. Zrobimy sobie jedno ćwiczenie z latarką, ze światłem latarki, tak. I już tłumaczę, na czym będzie polegać. Będę kierować światło latarki w różne miejsca, a twoim zadaniem jest patrzeć, skupiać się na czubku mojego nosa. Nie rozpraszać, żeby cię światło nie rozproszyło. Nie kierować wzroku, spojrzenia w inną stronę, tylko cały czas na tym punkcie. Tak? To świetnie. Dobrze. Mam tutaj latarkę i teraz cały czas skupiaj się na czubku mojego nosa. To jest twoje ćwiczenie, tak? Ja będę w różnych miejscach zapalać i gasić światło latarki, a ty się skupiasz cały czas na czubku mojego nosa. Tak, nie pozwalaj się rozproszyć. Nie patrz w światło, patrz cały czas na czubek nosa, tak. Nie spoglądaj w światło. Nie pozwalaj się rozproszyć. Tak.
Dobrze, a teraz skoncentrujemy uwagę na palcu. Skupiaj uwagę na czubku mojego palca, tak. I też to samo ćwiczenie, tak. Cały czas patrzysz na mój palec. Tak, podążasz za palcem cały czas. No tak, dzisiaj taka pogoda pochmurna. Pada deszcz. Więc bardzo dobrze, że udało nam się spotkać i to ćwiczenie sobie przepracujemy, tak. Teraz zamienimy. O. Dobrze.
A teraz ja będę kierować światło w różne strony, tak. A ty, patrząc na czubek mojego nosa, nie pozwalasz się rozproszyć i skupiasz się cały czas na jednym punkcie, tak. Troszeczkę podobne to jest ćwiczenie, ale tym razem latarka będzie. Światło latarki będzie ruchome. Ruchome, tak. Może być troszkę trudniej. Troszkę trudniej, prawda? Cały czas patrzysz w jeden punkt. Nie pozwalaj się rozproszyć, nie.
Zmienię sobie rękę. O. Troszkę bliżej światło. No, troszkę pada dzisiaj, tak. Deszczyk nam tutaj ładnie robi klimat. Odgłos deszczu też uspokaja, także. No dobrze. Jak po tym ćwiczeniu? Troszkę trudno, tak? Dobrze jest właśnie wykonywać sobie też różne ćwiczenia w domu, skupiać uwagę na jednym punkcie. To może być dowolny punkt, tak? I nie pozwolić się rozproszyć, cały czas koncentrując uwagę, skupiając się na jednym punkcie. Tak. Bardzo fajnie. Dzisiaj tak krótko, ale mam nadzieję, że to ćwiczenie troszkę Ci pomoże. Także zobaczymy się na kolejnych spotkaniach.
Spotkaniach. Opowiesz mi, z czym jeszcze masz problemy. Może przepracujemy coś jeszcze. Może jakieś ćwiczenia inne zrobimy. Zobaczymy. Na dzisiaj dziękuję Ci za spotkanie i do zobaczenia na kolejnym. Do widzenia.